Szybki przekaz na tu i teraz dla Ciebie. Wszechświat wybrał Cię, żebyś to usłyszała bądź usłyszał. I jest to na ten czas, teraz, na następne kilka dni. Zwycięstwo, mądre wybory, które przynoszą uznanie w społeczeństwie, sukces, awanse, nagrody lub stypendia. Jeśli jesteś teraz podczas podejmowania decyzji albo tuż po podjęciu decyzji, to była dobra decyzja. To właśnie ona przyniesie sukces, to ona przyciągnie te dobre rzeczy. Mamy tutaj trójkę w uczuciach. Jest to piękna karta. Wiadomości warte świętowania. One się tak troszeczkę wiążą z tą poprzednią kartą. Radosne nowiny, być może zaręczyny, czyjś ślub, jakieś ceremonie w rodzinie, ceremonie nasze, takie wiecie, wewnętrzne. I to jest karta, która mówi, żeby czuć się dobrze w środowisku, w którym się jest. Czy to jest rodzina, czy to są przyjaciele, czy to są nasi bliscy jacyś. Mamy się czuć dobrze i to jest taki czas, kiedy będziemy czuli z nimi takie duże połączenie, takie bardzo fajne, duże połączenie. Oraz karta ósemka ognia, ósemka buław. To jest karta, która mówi się, że dzieje się zbyt dużo. Dzieje się bardzo dużo i tutaj troszeczkę trzeba uważać na stres, bo ten stres może spowodować, że możemy się zaciąć, ale jest to karta, która mówi o wielozadaniowości. Także teraz to jest taki moment, że mimo tego stresu i mimo wielu rzeczy do zrobienia, wszystko ogarniecie. Wszystko ogarniecie, może się tutaj pojawi jakaś podróż służbowa, może dla niektórych zmiany w postaci, nie wiem, nowej pracy, nowego projektu, nowego związku. To są takie rzeczy, ale bardziej bym patrzyła w sferze pracy, finansów, działania, spełniania marzeń. To bardziej coś w tym stylu. Także te następne dni zapowiadają się bardzo dobrze i życzę Wam wszystkim miłego dnia.